Cześć, witajcie na kanale Kosmiczna Orbita. Dziś pogadamy sobie o trzeciej, najbardziej potężnej rakiecie na świecie, czyli Falconie Heavy.
3, 2, 1, zapłon. Odejście od wyrzutni. Mamy odejście.
Start rakiety Falcon Heavy odbył się 6 lutego 2018 roku. Na orbitę okołoziemską ta rakieta była w stanie wynieść aż 63 tony, gdy Falcon 9 umiał wynieść tylko 22. Stopień 0 miał 9 silników Merlin, stopień 1 miał też 9 silników Merlin, a stopień 2 miał tylko jeden silnik Merlin. Ta rakieta miała wynieść na orbitę samochód firmy Tesla, czyli samochód Elona Muska, czyli twórcy tej rakiety. Sama rakieta, jak wspomniałem, jest trzecią, jedną z najsilniejszych rakiet na świecie, tuż po Saturnie 5 i Energii Buran radzieckiej rakiety. Większość rakiety wracała na Ziemię, czyli można było ją użyć jeszcze raz w następnych lotach, czyli koszt nie był aż tak duży. No i najlepszy moment, czyli odrzucenie owiewki. Jak widzicie, razem w środku samochodu siedział Starman, tak nazwany manekin.
Na koniec misji samochód był tylko 62 miliony kilometrów od Marsa. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku. Do następnego odcinka. Cześć!